Szczęść Boże, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry. Zapraszam na nasze kolejne spotkanie z Księgą Wyjścia, spotkanie środowe. Dzisiaj o przejściu Izraela przez Morze Czerwone. Kiedy słyszymy słowo exodus, wyjście, wyjście Izraela, to do głowy mogą nam przychodzić pewnie trzy rzeczy, trzy te najbardziej znaczące wydarzenia. Pierwsze, plagi i śmierć pierworodnych. Drugie, przejście przez Morze Czerwone i trzecie, prawo na Synaju. To drugie wydarzenie, to o którym chcemy mówić dzisiaj, to przejście Izraela przez Morze Czerwone, ono się wydaje bardzo dziwne, bo jest spowodowane przez samego Boga. Jeśli chcecie cały tekst przeczytać, to znaczy zapraszam tego, żeby przeczytać czternasty rozdział Księgi Wyjścia. To Pan Bóg zmienia trasę przez Mojżesza Izraelowi, żeby faraon pomyślał, pobłądzili na pustyni, jak mówi Księga Wyjścia. Dokładnie w trzecim wersecie tego czternastego rozdziału czytamy: Faraon powiedział, powie wtedy, Izraelici zabłądzili w kraju, a pustynia zamknęła im drogę. Bardzo ciekawy jest ten czasownik hebrajski Bóg, bo on nie tylko znaczy zabłądzić, a może nawet mniej znaczy zabłądzić w sensie geograficznym, ale znaczy pobłądzić, pogubić się mentalnie. I to jest istota tego przejścia. Widać to jeszcze bardziej w momencie, kiedy Izraelici już cieszą się, że oto wyszli z Egiptu i zobaczyli wojska faraona. Przychodzą do Mojżesza z pretensją i mówią w ten sposób. To jest jedenasty werset. Rzekli do Mojżesza: czyż brakowało grobów w Egipcie, że nas tu przyprowadziłeś, abyśmy pomarli na pustyni? Cóż uczyniłeś nam przez to, że wyprowadziłeś nas z Egiptu? Czyż nie mówiliśmy ci wyraźnie w Egipcie, zostaw nas w spokoju. Chcemy służyć Egipcjanom, lepiej bowiem nam było służyć im, niż umierać na tej pustyni. To wydarzenie ma pokazać dwie rzeczy. Ma pokazać Izraelowi, wyszedłeś z Egiptu, ale masz mentalność niewolnika.
I ma pokazać drugą rzecz, ale Bóg przychodzi działać. Chce pokazać tą potęgę Boga po raz kolejny Izraelowi. Chce pokazać ten znak, ten fakt, który sprawi, że Izrael będzie się powoli zaczynał zmieniać. Nie wystarczy wyjść z Egiptu. Nie wystarczy, że Bóg nas nie wyprowadzi z niewoli. To się dokonało. Zwycięstwo Chrystusa nad grzechem i śmiercią się dokonało, ale Pan Bóg nas chce wyprowadzić z naszej mentalności niewolników. I czyni to w bardzo paradoksalny sposób. Pierwsze, pierwsza rzecz jest taka, to Pan Bóg doprowadza do tej sytuacji. Pan Bóg stawia Izraela pomiędzy morzem, a pomiędzy wojskami egipskimi. Wiele z naszych sytuacji w życiu, nasze cierpienie, yy, sytuacje trudne są właśnie takim momentem, takim paradoksem, w którym jesteśmy w ciemności, nie widzimy wyjścia. Nie? I te sytuacje mogą służyć Panu Bogu do tego, żeby zmieniać naszą mentalność, nie? Żeby, żebyśmy przestawali być niewolnikami, żebyśmy przestawali mieć tę mentalność niewolników, ale też widzieli Jego dzieła. Druga rzecz, którą Pan Bóg czyni, to jest to, że Izrael to sobie uświadamia, że idzie do Mojżesza i chociaż wcześniej, jak mówi Księga Wyjścia, wyszli z radością, wyszli z mocą. Jest dokładnie taki zwrot z podniesionym ramieniem i co oznacza właśnie takie zwycięstwo. Oto zwyciężyliśmy, bo wyszliśmy z Egiptu, nie? A kiedy przychodzi faraon, to oni y, przychodzą i mówią, ale tam było nam lepiej, chcemy być niewolnikami, po co nas wyprowadziłeś? Mówiliśmy ci jeszcze w Egipcie, nie? Izrael sobie uświadamia tę sytuację i wiele sytuacji w naszym życiu, wiele momentów w naszym życiu pozwala nam też zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy. I trzeci moment to jest moment, w którym Pan Bóg przychodzi ze swoim słowem przez Mojżesza. Nie? Pan Bóg przychodzi ze światłem na tę sytuację. To światło nie jest oczywiste. Może Izrael chciałby jakiejś odpowiedzi prostej. Pan Bóg mówi, przejdziecie przez morze. Nie? Pan Bóg nie, nie, nie mówi, pokonam Egipcjan i wrócicie sobie dobrą drogą. Tylko Pan mówi, pójdziecie za tym słowem. I czwarty moment, który sprawia, że Izrael rzeczywiście staje u początku tej nowej drogi, faktycznie zaczyna zmieniać swoją mentalność, przestaje być ludem niewolników, to jest moment, kiedy oni idą za tym słowem, kiedy wierzą, wierzą temu słowu, nie? I mają te konkretne znaki. Pan Bóg używa też bardzo konkretnych przeciwstawień w tej scenie. Myślę, że po to, żeby nam pokazać też sposób Jego działania, też środki, których On używa do tego działania. No, pierwsze przeciwstawienie no to jest faraon, który jedzie z rydwanami i Izraelici, którzy idą pieszo.
Wojska faraona uzbrojone po zęby i Mojżesz z laską. Pan Bóg wybiera słabe środki. Nie chodzi tutaj o ludzką siłę, tylko chodzi o Jego działanie. Bardzo często jest tak, że my szukamy na, naszego ludzkiego rozwiązania. Nie? Ta zmiana mentalności, ta zmiana mentalności chrześcijanina, człowieka wolnego, jest też tą zmianą mentalności w tym, co jest mocne, co jest ważne, co jest przydatne. Nie? Zmiana z mentalności świata, bo w końcu ta mentalność tego świata sprawia, że my jesteśmy niewolnikami. Jak dobrze pomyślimy o tym, to zobaczymy, że to mentalność świata sprawia, że jesteśmy niewolnikami. Jesteśmy niewolnikami tej miłości za coś. Jesteśmy niewolnikami sądów, jesteśmy niewolnikami ocen. Mamy tą mentalność niewolnika, która daje nam to myślenie, jak nie, nie mam siły, to nie wygram, nie zwyciężę. Nie? To jest, to jest ciągle ta mentalność niewolnika. I Pan Bóg chce to zmienić, wybierając, jak mówi święty Paweł, to co głupie. Nie? To słabe staje się w Bogu mocą. Nie? Druga rzecz, której Pan Bóg używa, no to tego, tego przeciwstawienia wody, która jest śmiercią, ale która dla Izraelitów staje się murem warownym. Tam, kiedy czytamy ten fragment, że te wody utworzyły mur po jednej i drugiej stronie, to to hebrajskie słowo oznacza dokładnie mur warowny, ten mur, którym obmurowuje się twierdzę. Woda nie nadaje się do tego, żeby być murem warownym w żadnym wypadku i woda nie nadaje się do tego, żeby ratować. W mentalności biblijnej woda jest chaosem, woda jest śmiercią. Nie? Tymczasem Bóg wybiera wodę, która staje się murem, chociaż jest płynna i wszystko przez nią przelatuje, żadną obroną. I z drugiej strony woda staje się tą drogą do życia, chociaż tak naprawdę jest y, tym miejscem, gdzie człowiek nie ma życia, że Izrael przechodzi y, przez tą wodę. No i, i trzecie, przeciw, trzecie, trzecia przeciwstawność, no to jest oczywiście czas, w którym się to dzieje. To wyjście jest w nocy. Zwycięstwo przychodzi, przychodzi o poranku, Izraelici widzą pokonanego, pokonanych Egipcjan, pokonane wojska, ale, ale cała rzecz dzieje się w nocy. Nie? Są midrasze żydowskie, które mówią, że, że to było tak ciemno, że Mojżesz robił jeden krok, dalej woda, ale poszedł, zrobił drugi krok, trzeci krok. Ta woda go nie zakryła, ale to nie było tak całkiem sucho, nie?
To przejście przez morze dokonuje się, można by powiedzieć, paradoksalnie, nie? Dokonuje się wtedy, kiedy nic nie widać, kiedy się nie, nie prowadzi bitew, nie? To też jest ważne, że, że w nocy w tamtych czasach nie prowadziło się żadnych działań wojennych, czekało się na dzień i Pan Bóg wybiera ten czas, w którym wojska faraona też jakby nie mogły zniszczyć Izraela, że to się dzieje w nocy. O nocy już mówiliśmy przy okazji wyjścia, samego wyjścia z Egiptu. Po co to wszystko? To, co tak naprawdę Pan Bóg nam chce przez to słowo powiedzieć, przez te wydarzenia, które są wydarzeniami nadzwyczajnymi, które są wydarzeniami wielkimi. Najpierw to, że Pan Bóg też chce, żebyśmy ciągle zmieniali myślenie, żebyśmy rzeczywiście y, zmieniali naszą mentalność. Mentalność chrześcijanina y, to, to jest coś, co jest różne od mentalności tego świata. I ta zmiana mentalności nie dokonuje się na poziomie intelektualnym. Nie? Nie dokonuje się na poziomie tej wiedzy, wyszliśmy z Egiptu. Nie? Czasem myślimy sobie, że wiara to jest wtedy, wtedy kiedy uwierzę wszystkim dogmatom. Nie? To no, no nie, ta zmiana myślenia jest wtedy, kiedy widzę fakty, kiedy widzę rzeczy, które się dzieją, kiedy idę za słowem, które mnie prowadzi i widzę fakty, które się dzieją. I to jest, i to jest pierwsza rzecz, która jest ważna, że ta zmiana myślenia jest nam potrzebna w życiu chrześcijanina. Druga ważna rzecz, która jest nam potrzebna i Pan Bóg chce przez to słowo nam powiedzieć, że dokonało się już nasze wyzwolenie, dokonało się wyzwolenie w Jezusie Chrystusie. Chrześcijaństwo jest paschalne, chrześcijaństwo skupia się na, na, na zwycięstwie Jezusa Chrystusa nad grzechem i śmiercią. Nie? W centrum naszego życia powinien być Chrystus zmartwychwstały, Chrystus, który wychodzi z grobu, Chrystus, który też jest tym znakiem, tym znakiem tego, że to, co słabe, przechodzi do życia. Potęga, potęga Rzymian została pokonana słabością człowieka, który umiera właśnie śmiercią niewolnika. Nie? Bóg wybrał ten znak hańby po to, żeby stał się znakiem zwycięstwa. Chrystus, który przychodzi jako zmartwychwstały, ma ręce i nogi bok dalej przebite, nie? Przychodzi zwycięski, ale w tych, w tych środkach, które wydają się środkami przegranymi. Nie? I Pan Bóg nas chce zaprosić do tego, żebyśmy doświadczali tej naszej przemiany mentalności przez fakty naszego życia. I teraz ważne jest to, żebyśmy odkrywali nasze życie, żebyśmy widzieli, w którym momencie teraz jesteśmy. Może, może jesteśmy rzeczywiście między Morzem Czerwonym a słupem ognia, yy, który odgradza od Egipcjan. Nie tutaj Egipcjanie, tutaj Morze Czerwone. Może jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy mamy już jakieś doświadczenie, przejście przez trudną sytuację, przez, przez jakieś, yy, jakąś sytuację wydawałoby się bez wyjścia, nie?
I fakty w naszym życiu mogą stać się tym miejscem, gdzie odkrywamy, Bóg jest. Bóg działa mocną ręką, ale działa dla nas, we mnie i dla mnie, nie? Izrael staje się nowym ludem. Kiedy przechodzi przez Morze Czerwone, widzi to zwycięstwo nad wojskami Faraona, widzi na swoim brzegu ciała swoich prześladowców, tych, którzy ich przez lata więzili. Uwierzył i zadrżał bojaźnią. To też jest piękna gra słów, widzieć i bać się, nie? Ale bać się w tym znaczeniu, że uwierzyć Bogu, nie? Zaufał Bogu. To nie jest bojaźń, która właśnie sprawia, że Izrael stał się jeszcze większym niewolnikiem, tylko właśnie, że stał się wolny dzięki potędze Boga, nie? I Pan Bóg też chce nas czynić z nas ten lud wolny, nie? Ten lud wolny jest bardzo ważny. Ważne jest, żebym był wolny. Bardzo konkretnie, po jedną rzecz, po to, żebym mógł na Jego miłość odpowiadać miłością. Bez wolności jest to niemożliwe, nie? Ta mentalność niewolników w nas jest. Pomyśl sobie, ile razy yy, może masz taką refleksję, jakby było prościej, gdybym miał konkretny przepis na jakąś sytuację. Nie? Gdybyśmy mieli konkretny zestaw, listę zadań, jak się dostać do nieba. Tymczasem Pan Bóg nie daje żadnej konkretnej listy, ale daje nam wolność, która dzięki Jego mocy, dzięki przemianie nas może sprawić, że, że będziemy tym ludem, który przejdzie do, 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 do prawdziwej radości. Nie? Będzie czynił z nas Pan Bóg lud również przez tę wolność. Dziękuję bardzo, że jesteście z nami. Jest już nas stu subskrybentów, to teraz z radością czekamy na kolejne zero. Zapraszam, subskrybujcie nasz kanał. Zapraszam do tego, żeby się dzielić w komentarzach swoimi wrażeniami z tego filmu, żeby też pisać, co Wam się też nie podoba. Zapraszam do tego, żeby dawać kciuki w górę, jeśli się podobało. Bądźcie z nami. Przypominam o tym, że w najbliższą niedzielę chcę odprawiać mszę świętą w intencji Was i Waszych bliskich, więc w komentarzu tego filmu, jeśli nie widzieliście wcześniejszych z poniedziałku i wtorku, możecie napisać swoje imię albo jakąś szczegółową intencję, imiona swoich bliskich i w tej intencji o piętnastej razem z chorymi tutaj będziemy się modlić, odprawiać Eucharystię. Wyłączcie się z nami. Zapraszam do tego, żeby się pomodlić o piętnastej koronką do Bożego Miłosierdzia w intencji naszych chorych. Szczęść Boże, do zobaczenia. Zapraszam do kolejnego naszego filmu dzisiaj wieczorem Wyznania Kapelana. Z Bogiem.